Cześć, z tej strony Marek i dziś opowiem Wam o grze planszowej Slay the Spire. Grę Slay the Spire dostałem do recenzji od Portal Games, za co bardzo dziękuję. Na moim kanale jest też unboxing. Jeśli jesteście ciekawi, co kryje się dokładnie w środku, no to zapraszam na tamten film. A dzisiaj powiem Wam bardziej, na czym polega rozgrywka i o moich wrażeniach. Slay the Spire jest grą planszową opartą na bardzo znanej grze wideo. Jest to gra kooperacyjna od 1 do 4 graczy i gra, która jak dla mnie przynajmniej zaskakująco wysoko jest na BGG, no bo jest na 30 już miejscu. To jest niesamowity wynik jak na to, że to jest nowa gra. Więc dużo zachwytów jest na temat tej gry, mnóstwo ludzi tę grę poleca, no ale jak widać są to zachwyty nie bezpodstawne, bo jednak wejście do top 30 BGG w tak krótkim czasie jest bardzo dobrym wynikiem. O co chodzi w grze? Jest to deck builder, jest to trochę można powiedzieć dungeon crawler, będziemy chodzić przedzierać się przez mapę pełną wrogów, różnych pomieszczeń. Będziemy walczyć, będziemy zdobywać pieniądze, będziemy zdobywać artefakty, różne eliksiry, ale co najważniejsze, będziemy rozbudowywać naszą talię kart. Zaczynamy, jak to w deck builderach, z talią podstawową. Będziemy zdobywać coraz lepsze, nowsze karty i będziemy grać, aż uda nam się pokonać bossa w trzech aktach i w czwartym, jeśli go gdzieś tam odblokujemy. Mamy tutaj czterech bohaterów, każdy asymetryczny, ale ja Wam teraz powiem, przeniesiemy się nad stół i pokażę Wam, jak się w tą grę gra, o co w niej chodzi. Zobaczycie sobie dokładnie wtedy już i przejdziemy sobie potem do podsumowania. Tak Slay the Spire wygląda przygotowane do rozgrywki. Z lewej strony mamy mapę, na tej mapie mamy różne pomieszczenia, po których będziemy się przemieszczać takim oto bucikiem. W zależności od tego, do jakiego pomieszczenia trafimy, różne rzeczy będą się działy. Głównie będą to walki ze zwykłymi potworami, z potworami elitarnymi. <clears throat> Mamy też ogniska, przy których będziemy mogli odpoczywać, znaki zapytania z różnymi losowymi wydarzeniami dobieranymi z tej talii, skrzynie z artefaktami, które będziemy mogli zdobyć i czasem mamy też handlarza, u którego będziemy mogli zakupić nowe karty, będziemy mogli u niego jakieś karty ulepszyć. No i mamy bossa na samym końcu, na samej górze czeka na nas boss. Mamy to napisany akt pierwszy, dlatego że gra rozgrywa się w trzech aktach, właściwie czterech, ale czwarty trzeba odblokować. Trzy akty to jest standardowa rozgrywka, czyli trzy razy będziemy przechodzić taki, można powiedzieć, labirynt, <clears throat> taką mapę, żeby walczyć z bossem pierwszego aktu, drugiego i trzeciego. Każdy akt ma swoich osobnych bossów, tutaj sobie losujemy jakiegoś tam bossa na początku gry i go gdzieś tam kładziemy. Każdy akt ma też inną planszę, inną mapę. Pierwszy ma dwie strony, potem mamy akt drugi i akt trzeci, więc to zawsze będzie wyglądało inaczej. Zwłaszcza że te różne żetony też są losowane i w pewnych miejscach losowo tutaj umieszczane.
Potwory, z którymi będziemy się spotykać, z którymi będziemy walczyć, też są dla każdego aktu inne. Jak widzicie, tutaj mamy na przykład takie zwyczajne potwory. Mamy napisane na nich akt pierwszy i to są losowe potwory z aktu pierwszego zwyczajne, tu są przywołańce, tu mamy jakieś lepsze potwory. No i każdy akt ma też inną właśnie tą talię, więc za każdym razem będziemy się spotykać z jakimiś innymi przeciwnikami. Tu mam jeszcze dużo różnych kart, mamy eliksiry, które będziemy mogli czy zdobyć, czy kupić, artefakty, artefakty bossów, czy jakieś takie potężne przedmioty, które będą nam pomagać w rozgrywce. Tu mamy różne talie statusów, jakieś tam klątwy i tak dalej. Tu mamy karty naszego bohatera, takie powiedzmy, jak one się nazywają, zwyczajne nagrody i mamy nagrody rzadkie. Mamy naszego bohatera, oczywiście. Tak wygląda planszetka bohatera. Tych bohaterów mamy w grze czterech. Jeśli graliście w cyfrową wersję Slay the Spire, no to na pewno będziecie kojarzyć. Bohaterowie są asymetryczni, na tej zasadzie, że mają inne tutaj umiejętności, jak widać z boku. Ale to, co w tej grze jest fajne, to jest to, że każdy bohater ma kompletnie inne karty. Inne karty startowe, z którymi zaczyna i one są dedykowane każdemu graczowi, każdemu bohaterowi, ale każdy bohater ma też te wszystkie talie takie rozwoju, w której mamy właśnie te nagrody takie zwyczajne i takie złote nagrody elitarne. Więc każdym bohaterem gra się kompletnie, kompletnie inaczej. Jeszcze można blokować takie karty bardziej wspólne, ale no to trzeba tą grę troszeczkę przejść. Ja mówię o odblokowywaniu, dlatego że ta gra jest tak wymyślona, że <clears throat> nie wszystko zobaczymy w pierwszej rozgrywce. Będziemy w czasie gry, można powiedzieć, zdobywać doświadczenie i dzięki temu będziemy sobie mogli z pudełka odblokować dodatkowe rzeczy. Od razu Wam je pokażę. Tutaj mamy taką w instrukcji całą stronę z nową zawartością, którą będziemy mogli odblokowywać. Będziemy mogli odblokowywać utrudnienia zwiększające poziom trudności, ale też właśnie nowe karty dedykowane każdej klasie postaci, karty bezbarwne i uniwersalne, no i ten akt czwarty dodatkowo, o którym mówiłem. I to jest właśnie bardzo fajne, no ale to też oddaje ducha gry wideo, w której przechodziliśmy tą grę, czasem ginęliśmy po drodze, czasem udało nam się dojść gdzieś tam do bossa, za każdym razem zdobywaliśmy jakieś doświadczenie i to doświadczenie w kolejnych rozgrywkach odblokowywało nam jakieś dodatkowe rzeczy. Oczywiście wiadomo, gra jest wasza, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby sobie wszystko otworzyć na początku, kiedy grę dostaniecie, niczego nie odblokowywać, ale no częścią zabawy i frajdy w tej grze jest właśnie zdobywanie i odblokowywanie nowych rzeczy. Będziemy odblokować też nowych bossów i tak dalej, więc jest tego sporo. Nasz bohater, wracam tutaj może do tych planszetek, ma trzy statystyki, czy bardziej zasoby. Ma energię, którą będziemy wydawać na zagrywanie kart. Mamy blok, który będzie negował obrażenia, które zadaje nam przeciwnik. No i mamy punkty życia. Ciekawe w tej grze jest to, że podczas walki energia i blok na początku każdej rundy walki wraca nam zawsze do poziomu energia 3, tutaj blok do 0, ale punkty życia po walce nam nie resetują się. Punkty życia będziemy musieli odzyskiwać albo za pomocą eliksirów, albo na przykład za pomocą ogniska, do którego dotrzemy. Tam będziemy mogli sobie leczyć punkty życia. Więc życie zostaje z nami z walki na walkę, a energia i blok się za każdym razem, można powiedzieć, zerują. Mamy figurkę. Jeśli gracie solo, ona jest właściwie niepotrzebna, bo to jest tak, że w tej grze mamy tutaj cztery wiersze, cztery takie rzędy, w których będą się pojawiać wrogowie. No i normalnie, kiedy gracie kooperacyjnie, każdy gracz ma przypisany swój rząd i w nim będą się pojawiać wrogowie, którzy będą jego atakować, no ale wy jako gracz możecie atakować przeciwników z różnych rzędów. To jest w przypadku gry kooperacyjnej. W przypadku grania solo, no to po prostu jesteśmy my, no i są przeciwnicy i tyle, więc tutaj z boku tego nie musimy jakoś specjalnie używać. Mamy kość. Ta kość jest wykorzystywana do różnych umiejętności. Kiedy gramy solo, zaczynamy z taką kartą, nazywa się naładowana kość i na początku każdej rundy walki będziemy tą kością rzucać. No i ona będzie coś nam dawać. W przypadku czwórki, piątki da nam jeden blok, a w przypadku szóstki możemy wywołać zdolność kości dowolnego artefaktu, czyli z tego lub innego. Jak wyrzucimy jedynkę, dwójkę, trójkę, nic się nie będzie działo. Mamy już zasoby, mamy też taką talię błogosławieństw. To jest karta startowa, jedną losowo dobieramy na początku rozgrywki i ona da nam jakieś tam bonusy, zawsze coś zyskujemy, ale też możemy potem sobie coś z tych rzeczy tutaj wybrać. No i rozgrywka wygląda tak, jak już mówiłem, że będziemy sobie, zaczynając od dołu, przechodzić do góry. Mamy tutaj ścieżki, mamy różne rozgałęzienia na tej mapie, więc od nas zależy, jaką drogą pójdziemy. No od razu widzimy, co nas gdzieś czeka, więc sobie tak możemy zaplanować tą trasę dojścia do bossa, żeby była dla nas jak najbardziej optymalna. Wiadomo, że im więcej potworów, tym więcej walk, więc możemy gdzieś po drodze zginąć, ale znowu potwory pokonane dają nam złoto, które możemy wydawać u handlarza, no i dają nam różne bonusy, jak na przykład artefakty jakieś, czy karty, nowe karty, więc warto oczywiście z nimi walczyć. Mamy też taką talię takich czterech pierwszych przeciwników, takich podstawowych potworów. Na początku całej rozgrywki, kiedy zaczynamy tutaj, no to jednego takiego sobie losujemy i to będzie pierwszy potwór, z którym zaczynamy grę, bo od razu zaczynamy od walki, dopiero później coś tam się będzie działo. Wytłumaczę Wam teraz, jak wyglądają karty potworów. Karty potworów wyglądają tak, że to Wam pokażę na takim przykładzie. Na przykład mamy w lewym górnym rogu nagrody, które zdobędziemy za pokonanie tego potwora, złoto, które, tak jak mówiłem, możemy wydawać u handlarza. Ta ikona mówi, że zdobędziemy jakąś kartę. To mówi, co ten potwór będzie robił. Ten po prostu będzie atakował i z ataku na atak będzie stawał się coraz mocniejszy. Ale są potwory, które na przykład ten da nam eliksir i ma takie coś, co mówi, że na początku każdej rundy walki będziemy rzucać tą kością, którą Wam już pokazywałem. No i wynik rzutu określi, co ten potwór w danej rundzie będzie robił. A z boku mamy tor punktów życia. No i walkę wygrywamy, kiedy oczywiście wszystkie potwory, które z wami walczą, bo może to być jeden potwór, może być ich więcej, bo niektóre potwory mają na przykład tutaj na dole taki zielony pasek i mogą przyzwać swoich kolegów i będziemy walczyć z większą liczbą tych przeciwników.
Jeśli pokonamy potwora, czy wszystkie potwory, które z nami walczą, no to walka się kończy, zdobywamy nagrody. Jeśli my stracimy punkty życia, przegrywamy całą rozgrywkę. Nawet przegrana rozgrywka da nam te takie w cudzysłowie punkty przeznaczenia, znaczy doświadczenia, może nie przeznaczenia, dlatego że za każdą zakończoną grę i za każdego pokonanego bossa możemy sobie zaznaczyć jeden tutaj krzyżyk przy tych klasach, tą, którą gramy, bo potem przy tych bezbarwnych, przy tym akcie, dzięki czemu każda rozgrywka, nawet ta przegrana, przybliża nas do odblokowania nowej zawartości. Są jeszcze takie potwory, które Wam tutaj pokażę, które czasem mają taki tor. Jeśli jakiś potwór ma taki tor, no to kładziemy na początku rozgrywki, na początku walki kosteczkę i na końcu każdej rundy walki ta kosteczka będzie się przesuwać w dół, potem z powrotem do góry i ona będzie odpalała różną zdolność, więc czasem te zdolności są losowe, w zależności od kości, czasem jest ich kilka i cyklicznie potwór je odpala w każdej rundzie, a czasem są potwory, które mają po prostu jedną zdolność i tyle. Jak wyglądają walka, jak wyglądają nasze karty? Wygląda to tak, że mamy naszą talię kart. Na początku walki mamy te trzy energii, mamy 0 bloku i dociągamy 5 kart z naszej talii. I te karty wyglądają w ten sposób, że w lewym górnym rogu mają swój koszt energii. Tyle energii musimy zapłacić, żeby tą kartę zagrać. Pamiętajcie, że mamy 3 energii. Więc jak zagramy kartę za 2, no to możemy jeszcze zagrać jakąś kartę za 1 czy za 0 i koniec. A tu mamy to, co w tym momencie ten atak robi. To są obrażenia te mieczyki, na przykład te serduszko to są takie dodatkowe rzeczy, że dajemy wtedy taki status na wroga i podwajamy punkt obrażeń z następnego naszego ataku. Mamy różne rzeczy, to daje na przykład nam obronę i to są karty podstawowe, z którymi po prostu nasz bohater zaczyna. Tak jak mówiłem, każda talia podstawowa, każdy bohater ma swoją dedykowaną talię kart, ale w czasie rozgrywki, no i jak będziemy zagrywać te karty, to będziemy albo zdobywać bloki, albo zadawać obrażenia, będziemy dawać jakieś tam statusy. Tych statusów jest dużo tutaj różnych w pudełku. Po naszej turze atakuje nasz przeciwnik, on będzie robić swoje rzeczy, no i tak będziemy sobie walczyć. Ale to, co z tymi kartami jest spoko, to jest to, że te karty będziemy musieli w czasie gry upgrade'ować. Jak widzicie, mam tutaj koszulki na karty. Te koszulki to nie jest jakaś moja fanaberia, tylko to są koszulki, które przychodzą do Was razem z grą. Ta gra przychodzi po prostu z mnóstwem koszulek. Kart jest kilkaset, koszulek też jest kilkaset. Karty gracza sobie koszulkujecie, plus kilka jeszcze innych talii, o których mówi Wam instrukcja. I robicie to po to, że te karty są dwustronne. Bo tutaj na przykład grzmotnięcie to jest podstawowa karta, ale kiedy mamy możliwość ulepszenia karty w grze, wyciągamy tą kartę, odwracamy na drugą stronę i mamy tutaj z plusikiem ulepszoną wersję tej karty i wtedy wkładamy ją w koszulkę. I to jest część naszego rozwoju w grze. Nie tylko będziemy zdobywać nowe karty, ale też będziemy ulepszać te karty, które mamy, po to właśnie koszulki, żeby było wiadomo, jaką kartę, czy zwykłą, czy ulepszoną mamy w naszej talii. Te karty startowe to są karty po prostu bardzo podstawowe.
Ale tak jak tutaj mówiłem, już mamy bardzo dużo kart różnych dodatkowych, unikalnych dla każdego bohatera, które będą robić różne rzeczy, różne bardziej zaawansowane rzeczy. Mam jakieś na karty słowo kluczowe wykluczenie, które mówi, że dana karta jest usuwana, ale tylko z konkretnej walki. Będziemy w ogóle karty usuwać z talii permanentnie, jak to we wszystkich deckbuilderach, bo zdobywając nowe karty będziemy chcieli się pozbyć jakichś kart, tych startowych, które mamy, które po prostu zapychają nam rękę i tych kart jest cała, cała masa. Więc nie dość, że zdobywamy nowe karty, to jeszcze będziemy mogli te karty, które już mamy, ulepszać. Mamy te eliksiry, które są jednorazowe, które możemy zdobywać i w tym momencie odpalać, zużywać. One dają nam jednorazowe bonusy. Mamy artefakty, które dają nam po prostu jakieś różne umiejętności, zdolności i one nie są jakby jednorazowe, no po prostu zostają z nami w grze. Mamy tą kość, czasem ikonkę kości, która mówi, przy jakiej wartości rzutu ten bonus tego artefaktu się odpali. To jest w ogóle ciekawe, bo na początku każdej rundy walki rzucamy tą kością i wynik determinuje nie tylko ataki wrogów, bo ci wrogowie mają czasem różne ataki w zależności od wyniku, a ten sam rzut kością, ten sam wynik determinuje również, jakie my bonusy dostaniemy z naszych artefaktów. Czyli kością rzucamy raz na rundę walki i wróg robi te rzeczy w zależności od wyniku, ale my też dostajemy bonusy w zależności od tego samego wyniku. No i mam jeszcze artefakty tych bossów, które są w ogóle super mocne. Z bossami walczy się właściwie tak samo jak z normalnymi przeciwnikami, z tą różnicą, że bossowie, jak tutaj widzicie, mają dużo więcej różnych unikalnych jakichś zdolności, mają dużo więcej punktów życia. Te punkty życia są uzależnione od tego, czy gracie solo, w 2, 3, w 4 osoby. Ten na przykład ma tutaj bardzo dużo różnych tych ataków, no i daje też nam dużo więcej różnych bonusów, które gdzieś tam zdobywamy. Jeśli dojdziemy sobie do tego handlarza, w ogóle tu mam taką planszetkę gracza, czy planszetkę bardziej pomocy, która mi już nie weszła w kadr, ale w grze macie normalnie ją przed sobą, która z jednej strony opisuje, jak wygląda runda walki, opisuje podstawowe ikony w walce, ikony, które są na tej mapie, więc właściwie jak znacie grę i znacie zasady Slay the Spire, ta planszetka Wam wystarczy, bo ona wszystko tutaj opisuje. W momencie, kiedy dochodzi do handlarza, obracacie tą planszetkę na drugą stronę i macie planszetkę rynku. Tu wykładacie artefakty, tu wykładacie eliksiry, wykładacie trzy karty z waszej talii nagród. Możecie sobie te karty kupić. Cena jest uzależniona od tego, jakiej rzadkości jest to karta. Możecie też zapłacić 3 kasy, żeby usunąć kartę ze swojej talii. No jak opuszczacie tego handlarza, odwracacie na drugą stronę i znowu macie talię pomocy. I tak właściwie wygląda rozgrywka. Walczycie, pokonujecie przeciwników, giniecie, zdobywacie doświadczenie, walczycie znowu, odblokowujecie nową zawartość. No i staracie się przetrwać jak najdłużej i zdobyć jak najwięcej punktów. No i staracie się też, jak mówię, odblokować tę całą zawartość, co jest bardzo fajne, bo oprócz tej zawartości do odblokowania, która jest tutaj, Macie też osiągnięcia, które możecie chcieć zdobywać, macie jakieś wyzwania dnia, czy możecie grać takim trybem, że macie jakieś dodatkowe wyzwania. Jest to wyniesienie, czyli coś, co też musicie w grze odblokować, co zwiększa po prostu poziom trudności przeciwników. Macie szybki start, czyli możecie na przykład od razu zdecydować się, że zaczynacie od drugiego albo trzeciego aktu, a niekoniecznie musicie grać od pierwszego. No jest tutaj dużo opcji dopasowania tej gry do jakichś swoich potrzeb czy wymagań. Ale w skrócie tak wygląda rozgrywka Slay the Spire. Przejdźmy sobie do podsumowania. Czy Slay the Spire to jest taka dobra gra? To jest pytanie pierwsze, zasadnicze. Moja odpowiedź jest tak. Jest to bardzo dobra gra. Jeśli lubicie deck buildery i lubicie karcianki i lubicie takie gry fantasy, czy nawet dungeon crawlery. Oczywiście tutaj ten dungeon crawler jest taki troszeczkę umowny, bo nie mamy jakichś, nie wiem, kafelków pomieszczeń, po których gdzieś tam chodzimy. Bardziej odbywa się to wszystko na tej takiej mapce, gdzie przesuwamy się tym bucikiem. No ale mamy jednak różne pomieszczenia, do których wchodzimy, w których mamy przeciwników. Jeśli lubicie takie gry właśnie fantasy deck buildingowe, no to koniecznie musicie w tą grę zagrać, no bo jest naprawdę faktycznie bardzo, bardzo dobra. Jest też bardzo dobrą ekranizacją, znaczy ekranizacją, Boże, bardzo dobrą adaptacją gry wideo, bo jeśli kiedykolwiek graliście w Slay the Spire cyfrowy, a jest duża szansa, że graliście, jeśli gracie w grę wideo, no bo to jest bardzo znana gra i wyszła też już na chyba wszystkie platformy, łącznie z telefonami, to planszówka jest dokładnie taka sama, w sensie bardzo dobrze oddaje grę wideo i to, co tam robiliście, jest dokładnie przeniesione tutaj, co nie jest troszeczkę zaskoczeniem, bo cyfrowy Slay the Spire był zasadniczo też karcianką. I to może, znaczy łatwo. Nie chcę umniejszać zasług tutaj twórcy Slay the Spire, ale faktycznie no, gra wideo była karcianką i tutaj mamy dalej karciankę, więc przeniesienie czegoś takiego jest troszeczkę bardziej na pewno prostsze niż jakiejś kompletnie innej gry, która nie ma nic wspólnego z planszówką i przeniesienie do planszówki. Ale tak, co w tej grze jest fajnego? Po pierwsze, bardzo fajne jest to, że mamy czterech różnych bohaterów, ale takich totalnie asymetrycznych. To nie jest tak jak na przykład czasem mamy w grach, że mamy, wiecie, bohatera, który ma kilka innych kart. Czasem pod postami o tej grze pytaliście mnie, jak ta gra się ma na przykład do Aeon's End, czyli gry, w której też wcielamy się w jakiegoś tam maga fantasy, mamy deck building i walczymy z jakimś bossem. To tutaj na pewno jest to, że każdy bohater jest bardzo unikalny, no bo ma de facto swoją unikalną talię kart. Kart podstawowych, kart nagród, kart tych takich elitarnych czy unikalnych nagród. I to powoduje, że każdym bohaterem się gra kompletnie inaczej. Trzeba mieć inne strategie, odblokowujemy inne karty, ktoś tu ma truciznę, ktoś ma jakieś specjalne swoje sfery, więc każdym bohaterem gra się bardzo, bardzo inaczej, więc ta asymetria jest widoczna. Druga rzecz, która mi się bardzo podoba, jest to, że ona jest strasznie wciągająca. Taka bardzo wciągająca. I głównie to się bierze z tego, tak się zastanawiałem nad tym, z czego to się bierze.
Wydaje mi się z tego, że tu jest dużo walki, dużo rzeczy, ale one są takie krótkie. I to samo było w Slay the Spire w grze wideo, bo to nie jest tak, że mamy oczywiście tutaj te trzy akty i tak dalej i mamy gdzieś tego bossa, do którego dążymy, ale to nie jest tak, że ta cała rozgrywka jest jakby taka rozwleczona, tak jak na przykład właśnie w Aeon's Endzie, że mamy tego bossa, on przywołuje te swoje karty, różnych sługusów, my z tym walczymy, ale to jest tak jakby ciągłe, to jest taka ciągła jedna godzinna czy półtora godzinna walka. A to mamy po prostu walka, 2-3 minutki, ciach, ciach, przeciwnik, koniec. Zdobywamy loot, zdobywamy jakieś karty, zdobywamy nowe rzeczy, pieniądze i następne pomieszczenie. Następne pomieszczenie, mamy kartę eventu, odkrywamy, coś się dzieje, koniec. Następne pomieszczenie, to jest tak ciach, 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 ciach. Czyli to jest bardzo dużo takich krótkich walk, krótkich takich tych pomieszczeń, co ma taki syndrom taki kolejnego, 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 a jeszcze idźmy dalej, a jeszcze jedno pomieszczenie, a jeszcze jeden przeciwnik. Oczywiście walki z tymi lepszymi przeciwnikami czy z bossami są dłuższe, bo oni mają więcej punktów życia, więcej jakichś akcji, ale to jest takie po prostu trochę takie, wiecie, mobilne gry, że tu sobie klikniemy, tu sobie zagramy, a tutaj jeszcze chwilka, a tu chwilka i nas to wciąga, i nas to wciąga i nagle patrzymy na zegarek, się okazuje, że gramy 3 godziny. I to takie nałogowe jakby chęć otwierania tych, czy dochodzenia do tych kolejnych pomieszczeń, zdobywania kolejnych rzeczy, myślę, że to powoduje, jakby wciąga ludzi i powoduje, że ta rozgrywka jest bardzo przyjemna, bo to jest troszeczkę, ja mam z tą grą troszeczkę tak, jak czasem mam z filmami i serialami. Dużo łatwiej jest mi obejrzeć serial, na przykład na Netflixie, który ma 20 minut, niż zabrać się za 2- czy 3-godzinny film. I czasami kończy się tak, że ja nawet spędzam i tak 2 godziny oglądając ten serial, bo oglądam 5 na przykład czy 6 krótkich odcinków pod rząd, ale mimo wszystko jest mi mentalnie łatwiej się za to zabrać niż za taką długą rzecz. I troszeczkę jest tak tutaj w Slay the Spire. Bo po pierwsze możemy sobie zapisywać grę pomiędzy aktami, a jeden akt, jak się uwiniecie, to jest spokojnie maks godzinka, myślę. Więc jesteście w stanie zagrać godzinkę, zapisać grę, po prostu wasze karty włożyć do pudełka, do woreczka włożyć jakieś tam zdobyte pieniążki, czy jakieś artefakty, te całe, może potiony, eliksiry i koniec. Więc możecie zagrać godzinkę, schować już. Możecie zagrać 3 godzinki, ale ta rozgrywka da Wam dużo satysfakcji, bo dużo zrobicie, dużo kart odblokujecie i tak dalej. Odblokowywanie kart jest fajne, ulepszanie kart jest fajne, więc to też jest fajne, że ten deck building jest na dwóch płaszczyznach, bo po pierwsze zdobywamy nowe karty, ale też ulepszamy te karty, które mamy. I tu jest czasem właśnie dylemat, czy może dołożyć nową kartę, może ulepszyć tą, którą już mamy, którą usunąć, więc to też jest bardzo fajnie wymyślone. Fajnie, że od razu w pudełku są koszulki, bo ten cały system ulepszania tych kart, no bez koszulek nie miałby racji bytu, no bo te karty są zadrukowane na awersie i na rewersie. Gra jest bardzo ładnie wykonana i bardzo ładnie wydana i to też było widać już na unboxingu. Mamy mnóstwo kart, tych kart są setki, mamy setki koszulek, mamy dwuwarstwowe planszetki, mamy, widzicie, tackę na jakieś znaczniki, mamy całą plastikową wypraskę w pudełku, gdzie wszystko ma swoje miejsca, wszystko ma swoje przegródki, co powoduje, że tą grę się też bardzo szybko rozkłada.
Może trochę dłużej się chowa, o tym za chwilkę, ale rozkłada się szybko, bo wyciągacie po prostu planszę, bohatera, jego karty. Jeśli gracie akt pierwszy, no to talia tam potworów, tych przywołańców, lepszych potworów, losujecie bossa, wyciągacie po prostu, wyciągacie z pudełek kolejne konkretne talie i tyle, no ewentualnie tasujecie sobie wasze karty gracza. Chowanie tej gry jest trochę dłuższe na pewno, bo trzeba te karty podkładać, trzeba je powiedzmy wyjąć z koszulek, te ulepszone odwrócić z powrotem na stronę nieulepszoną i gdzieś tam do odpowiednich talii te karty powkładać, z powrotem posortować. Jeśli gracie w kilka osób, no to na pewno troszeczkę to zajmuje, ale mimo wszystko uważam, że ta gra ma bardzo szybki setup i bardzo szybko można po prostu do niej siąść i zagrać. Jest tutaj duża różnorodność i duża regrywalność moim zdaniem. Jeszcze w ogóle do tej gry jest już zapowiedziany jakiś dodatek na chyba Kickstarterze czy GameFoundzie, no na którejś ze wspieraczek. Mam nadzieję, że portal też się skusi po dużym sukcesie tej gry, bo Slay the Spire się rozeszło jak ciepłe bułeczki. Przedsprzedaż na stronie portalu tak naprawdę podstawki, bo tam jeszcze dodawali maty, jakieś monetki, no to się skończyła nie wiem, w ciągu pierwszego weekendu. I już tą grę wiem, że ciężko jest troszeczkę dostać w różnych sklepach, więc na pewno będzie dodruk i wydaje mi się, że portal tutaj, widząc jak ona jest popularna, też na ten dodatek się skusi, no ale dodatek to jest jakaś tam pieśń przyszłości, bo zanim on będzie na wspieraczce, zanim oryginalny wydawca go w ogóle wyda, no to znając Kickstartera to pewnie rok, dwa obstawiam. A jakie są wady Slay the Spire, czy jakieś są? Główną wadą tej gry jest też jej zaleta, czyli to, że ona jest wierną, ale to bardzo wierną adaptacją gry cyfrowej. Jeśli dla Was nie ma kompletnie różnicy żadnej, czy gracie w grę planszową, czy gracie w grę cyfrową, no to wiadomo, że gra cyfrowa może być bardziej kusząca. Po pierwsze ze względu na szybki setup, no w sensie odpalacie konsolę i gracie, czy telefon i gracie, nie musicie nic rozkładać, nie musicie niczego liczyć, bo w grze cyfrowej gra wszystko za Was liczy, robi, rozkłada, wykłada, też tam macie jakby zdobywanie doświadczenia i tak dalej. No wiadomo, że gra wideo po prostu czasem i też tym, że możecie zagrać, nie wiem, w łóżku, w pociągu, na kiblu, gdzie chcecie, też zyskuje. Ale to tylko pod warunkiem, że jakby gry cyfrowe są dla Was równoważne z grami planszowymi, no bo na przykład dla mnie to argument jest żaden, bo ja po to gram w planszówki, żeby nie grać w gry wideo i oczywiście grałem w Slay the Spire cyfrowy i to bardzo dużo kiedyś, jak jeszcze nie było planszówki, a dla mnie planszówki to jest kompletnie coś innego. No ja po to gram w planszówki, żeby grać w planszówki, a nie po to, żeby grać w gry wideo, no bo to o każdej grze planszowej mogę powiedzieć, po co mam grać w planszówkę, siądę do konsoli i szybciej tą grę odpalę, szybciej pogram i tak dalej. No właśnie, mówię, no to jeśli dla Was nie ma to znaczenia, no to na pewno gra wideo jest i tańsza, i bardziej dostępna, i szybsza do rozgrywki. No ale jeśli lubicie planszówki i wolicie planszówki, no to tutaj nie ma takiego dylematu. No i druga rzecz jest taka, że ta gra jest dosyć droga, bym powiedział, że na tle takich różnych karcianek, jak choćby właśnie Aeon's End, który się gdzieś tam pojawiał w Waszych pytaniach, który też wydaje Portal Games, no to ta wychodzi na pewno drożej. Wydaje mi się, że ma większą regrywalność na pewno, bo ci bohaterowie, którzy tutaj są, są bardzo asymetryczni, mamy jeszcze zawartość do odblokowania w pudełku. To jest właśnie kolejna fajna rzecz, że nawet to, że czy przejdziecie tą grę, czy zginiecie po drodze, coś tam Wam zbliża Was do odblokowania czegoś, jakichś nowych kart, dodatkowych rzeczy, więc to też jeszcze napędza chęć grania i grania i grania.
No ale ona na stronie portalu kosztowała, nie pamiętam, 4-5 stów. W sklepach planszowych może ją tam w okolicach 400 zł gdzieś tam było znaleźć. 350, 400, no nie pamiętam dokładnie, ale coś koło tego. No to mówię, na pewno deck builderów i karcianek znajdziecie sobie w tej cenie więcej. Czy lepszych, no to już Wam zostawiam do oceny. No mówię, fakt, że ona jest na 30 miejscu BGG, ja wiem, że za wielu z Was BGG nie jest jakimś tam może, nie wiem, wykładnikiem czy wyrocznią, ale no jednak pokazuje to, że ta gra faktycznie bardzo wielu osobom się podoba. Także mówię, jeśli jesteście fanami cyfrowego Slay the Spire i chcecie sprawdzić planszówki, koniecznie musicie zagrać. Jeśli lubicie gry fantasy deck buildingowe, no to też koniecznie musicie zagrać, a jeśli lubicie gry cyfrowe, czy wolicie bardziej gry cyfrowe niż planszowe, no to nie wiem, grajcie w tą wersję cyfrową i tyle po prostu. Mi się gra szalenie podoba, zawsze lubię karcianki, zawsze lubię deck buildery, lubię gry fantasy, a ta jest taka właśnie uzależniająca i ma taki duży syndrom kolejnej walki, kolejnej walki. No i zasady są też bardzo intuicyjne. W ogóle to jeszcze powiem, że właśnie zasady są proste, mamy tą planszetkę pomocy, instrukcja jest też sensownie napisana, chociaż tam musiałem tak parę razy przeczytać pewne fragmenty, żeby załapać, o co im chodzi. To powoduje, że ta gra też jest szybka do wytłumaczenia, łatwa do wytłumaczenia. Uważam, że też spokojnie można wytłumaczyć ją osobom, które aż tak bardzo nie grały w planszówki, no bo przez to, że jest kooperacyjna, to też łatwo możemy komuś coś pokazać, wytłumaczyć. No tutaj wytłumaczenie zasad nie jest jakieś skomplikowane. A jeszcze no i właśnie kolejna zasada, znaczy kolejna zaleta tej gry to to, że to jest gra kooperacyjna, a wersja cyfrowa jest tylko do grania w jedną osobę. Tam chyba nie ma żadnego multiplayera, z tego co pamiętam. No a tutaj możecie sobie, wiecie, w dwie, trzy, cztery osoby zagrać przy jednym stole. Wtedy wspólnie walczycie, wspólnie tłuczecie wrogów, bossów, więc to też jest na pewno duża zaleta, że w to sobie możecie zagrać po prostu w większym gronie. Ja Slay the Spire z mojej strony bardzo polecam, czekałem na tą grę, słyszałem o niej dużo dobrego, kiedy ona wyszła. Cieszę się, że Portal Games zdecydował się na wydanie. Teraz mam nadzieję tylko, że ktoś jeszcze wyda Dead Cells, czyli inną taką grę roguelike'ową. Może Portal, może ktoś inny, fajnie by było. Ale Slay the Spire w każdym razie jest bardzo dobrą grą. No i zwłaszcza mówię, warto się zainteresować w tym kontekście, że widać, że oryginalny wydawca, czyli Contention Games, już planuje jakoś tą grę rozwijać i coś tam dalej do niej wydawać, więc ta gra też będzie gdzieś tam rozwijana i nie jest porzucona po tej podstawce, no, która jest oczywiście zamkniętą całością, ale wiadomo, że fajnie zawsze jak do takiej gry jest jakaś tam dodatkowa zawartość. Dajcie znać w komentarzu, czy graliście w Slay the Spire cyfrowy, czy w planszowy graliście, czy kupiliście już tą grę, bo Portal Games mówi, że premiera jest w listopadzie, no to już wysyła zamówienia ze swojego sklepu do ludzi, już wiem, że wy gracie, te osoby, które zamówiły na stronie portalu. Dajcie znać, czy graliście, czy lubicie. Odwiedźcie mnie na wszystkich social mediach i zachęcam oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!